Proszę pana, mija tydzień czasu, dlaczego nikt się nie interesuje moją żoną, co się z nią dzieje?
Prowadzi prokuratura, prawda?
Ona, ona jest tak nafaszerowana.
Dlaczego on nie dostał protokołu zatrzymania w ogóle?
Dlaczego nic, w ogóle nikt nas nie wezwał przez tydzień czasu, nikt nas nie wezwał na komendę, nikt nie przesłuchał mojej żony, nikt nie przesłuchał mnie.
Protokół zatrzymania powinien być po dwóch dniach.
Dlaczego to tak jest? To tak, tak się tutaj odbywa w Legionowie, tak? Dlaczego?
To zawsze możemy wyjaśnić.
Niech mi pan... Dlaczego wczoraj tutaj była super stacja, pognaliście ich, musieli jechać do Warszawy? Dlaczego?
No przede wszystkim nie pognaliśmy, bo mogli przyjechać też do mnie. Ja tutaj przyjechałem, jak się dowiedziałem, prawda?
Proszę pana, oni tutaj byli. Ja wczoraj miałem...
Zdaję sobie sprawę, zdaję sobie sprawę, że byli.
Aha, pana pewnie nie było w pracy.
Nie, byłem i przyjechali też do mnie. Jak się dowiedziałem, od razu im powiedziałem, gdzie jestem i do mnie przyjechać, prawda?
Jak pan się...
Jedna rzecz, jedna rzecz, która jest istotna i to, co ja chciałem powiedzieć odnośnie do tego, do czego pan się odniósł, prawda? Bo pojawiają się też informacje zupełnie niesprawdzone, niepotwierdzone i w tym momencie robi się coś takiego, że nienawiść, bo tak też to można nazwać, trzeba nazwać, zaczyna w pewnym momencie przesłaniać zdrowy rozsądek.
No to więc niech pan nam potwierdzi.
Są osoby, którym może zależeć tylko na tym, nie na tym, żeby odnieść się do tragedii, do olbrzymiej tragedii, która miała miejsce, tylko żeby doprowadzić do zadymy, bo jest konflikt, jest okazja, prawda?
Oczywiście.
Proszę pana, moja żona przeżywa
Nieprawda,
Momencik.
tą tragedię do tej pory i
jesteśmy tylko...
Ale ja zdaję sobie, zdaję sobie z tego sprawę, zdaję sobie z tego sprawę i do tego podchodzę z całym szacunkiem.
nie ma żadnego wsparcia, psychologa, nikogo jej nie poleciliście. Dlaczego to tak jest? To niech pan powie, dlaczego to tak jest. Ona tu nie mogła dzisiaj przyjechać, bardzo chciała, a nie mogła.
Psycholog był, psycholog był na miejscu i był też do dyspozycji i był i z tych informacji, które ja mam, był do dyspozycji pana rządu, natomiast
Aha, aha, a to działa przez piętnaście, przez piętnaście minut działa. Rozumiem. Przez... Weź, wyjdź,
Proszę pana,
za moment to
wyjdź,
jestem tutaj tylko i
zrobimy.
możesz stąd wyjść, wyjdź stąd.
wyłącznie za, za zgodą ojca. Nie jesteśmy tu po to, żeby robić zadymę.
Proszę cię, jest tu rodzina, wyjdź sobie.
Ale chodzi, ale właśnie, ale właśnie dlatego i chodzi mi o jedną rzecz.
Apeluję do społeczności.
Proszę też, proszę też zobaczyć, że są osoby, bo państwo przyszli tutaj i naprawdę z olbrzymim szacunkiem podchodzę do tragedii, która państwa spotkała.
Tylko żeby wyjaśnić prawdę.
Z olbrzymim szacunkiem.
Ja mam nadzieję. Szkoda, że pan dopiero teraz to mówi, jak tutaj przy kamerach.
Natomiast, natomiast państwo, państwo przyszliście tutaj po to, nie wszyscy w tym celu chyba tutaj są.
Ja wiem, ja sobie
Ale my nie możemy za to
Zobaczcie,
zdaję sprawę.
odpowiadać. Nie możemy za to odpowiadać.
zobaczcie to, co działo, to, co, tak, ale to, co przed chwilą panu mówiłem w internecie, pojawiają się informacje, które mają na celu tylko eskalację konfliktu, nic więcej.
Ale był...
Proszę pana, mi zależy na wyjaśnieniu sprawy. A pan Suplicki nie jest to jego pierwsze i, i jedyne wyjaśnienie.
Ale nie było go, ale pojawiła się ta informacja, że to jest jego wina, a nie było go wtedy, bo był na miejscu.
To nie wina... To, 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 to dobrze, więc niech pan mi powie, dlaczego funkcjonariusze, którzy to tam byli, dlaczego nie są zawieszeni w czynnościach na czas wy, na czas wy, dzwoniłem do prokuratora, trzasnął słuchawkę.
Jego nie było wtedy na miejscu. Czy był pan, czy był pan, czy był pan w prokuraturze? I co pan usłyszał?
Słuchawkę.
I to jest, i to jest ten sam zakres informacji, który, który ja chciałbym uzyskać.
Trzy razy. Proszę pana, proszę pana, więc dlaczego nie są policjanci zawieszeni na czas postępowania?
Naprawdę, proszę mi dać dokończyć jedną rzecz powiedzieć.
Chociażby dla...
Proszę mi dać.
Każdy z nas byłby, za, byłby na sankcji. Dlaczego nie są zawieszeni na czas
No i pewnie nie, nie trzy miesiące, tylko
Ale
wyjaśnienia?
dłużej.
mogę, mogę też coś powiedzieć?
Bo są dobrymi policjantami, tak?
Nie, nie mówię tego. Mogę też coś powiedzieć?
Oczywiście, jak najbardziej, bardzo proszę.
Jest śledztwo prokuratorskie, ponieważ mamy do czynienia ze śmiercią, tak? Od razu jest wszczęte śledztwo prokuratorskie. W tym momencie prokurator nadzoruje i daje policji wytyczne, co, wytyczne, co ma robić. Też chciałbym się dowiedzieć, ponieważ sekcja zwłok była przeprowadzona, była przeprowadzona, prawda?
Tak.
Też chciałbym się dowiedzieć, jakie dokładnie są jej wyniki. Bo tutaj mielibyśmy jasną sytuację, tak? Zawinili policjanci albo nie zawinili. Chciałbym znać wyniki sekcji, skoro się skończyła.
Ale powinni być zawieszeni w wykonywaniu swoich...
Oczywiście, na czas wykonania śledztwa.
Tak. Chociaż nie mówię wcale ci dobrze, nie do więzienia, ale powinni sobie dostać, wykorzystać urlop lub coś takiego.
A co do Suplickiego, proszę pana, i tak uważam, że jest to zwyrodnialec, który nie powinien pracować w policji.
Tak, ale też w tym momencie nie róbmy tak, że pojawia się informacja, która eskaluje konflikt A mówimy o...
Jaki konflikt? Proszę pana, zginął człowiek.
Można mieć...
Czy pan żarty sobie robi?
Nie.
Za gram marihuany. No żarty sobie człowieku robić?
Nie.
Jaki konflikt? Jaki konflikt?
Za chwilę będzie w aptekach
Mówię, mówię...
Żądamy zawieszenia tych, tych zwyroli, którzy tam byli, proszę pana, no.
sprzedawana. Proszę pana. Tak. Tylko tego. Ja na, na tą chwilę pragnę
Udusili chłopaka, no żarty
Tylko, ale
tylko tego.
pan robi sobie?
właśnie, pan, pan w tym momencie, pan w tym momencie już wydał wyrok.
Proszę pana, ja, ja osobiście przychodzę, składam skargi. Nie, nie
Dlaczego,
Ale nie.
wydałem.
dlaczego, dlaczego,
Dlaczego? Bo,
Dla...
dlaczego, moment, dlaczego...
bo, dlaczego? Bo policja zawsze wydaje wyroki, zanim yy, za, nam nie jest, nie jest dane yy, godnie się bronić.
Śmierć za wykroczenie, tak?
My zawsze jesteśmy od razu osądzani, nie jest nam godne się bronić. Nie czekajcie jako policjanci do tego, żeby zakończyć yy, sprawy w sądach, tylko zawsze nas oceniacie.
Śmierć za wykroczenie.
A wkrótce, proszę pana, będą filmy udostępniane.
Nie czekamy, ale chciałbym, chciałbym też usłyszeć i dokładnie, i te filmy też warto pokazać, zanieść je do prokuratury, prawda?
I co robicie z tym? I co robicie z tym? Byłem, składałem skargi osobiście na Suplickiego, jak mnie nękał, naszedł mi na dom, kontrolował mnie z dzieckiem. Skargi idą na, do śmieci, odpisujecie mi tylko i wyłącznie to, że, że życzycie mi wszystkich, yy, że miłych kontaktów z policją, a nie możecie zweryfikować yy, mojej skargi, ponieważ rozbieżność yy, wasza, jak i, jak i, jak i moja i moich świadków jest, jest różna, więc no, na, moja skarga nie pozostała bez, bez rozpatrzenia, proszę pana.
A czy tą skargę składał pan też do prokuratury?
Proszę pana, nie, bo każdy to olewa, no.
Bo, bo nie można...
Jestem w kontakcie z panem, z panem Stonogą i pan Stonoga się tym będzie zajmował.
Inaczej, można skargę wnieść,
Tym właśnie, tymi filmami i tym wszystkim, no.
ale bardzo dobrze, tylko chodzi mi też o
Bardzo
Bardzo dobrze.
jedną, też mi chodzi o jedną rzecz.
dobrze, ja też jestem tego zdania, bardzo dobrze.
Można wnieść skargę do policji, można wnieść,
Żądamy dania nam spokoju, żądamy nieponiżania ma małolatów, nie, nie rozbierania ich publicznie, nie, nie rewidowania, proszę pana, żądamy tego, nie prosimy, żądamy, żądamy godnie żyć.
Na środku ulicy ludzie na to patrzą, ludzie.
Jeśli ktoś z nas coś zrobi, to proszę, jeśli ktoś coś z nas zrobi, proszę nas zaaresztować, proszę nas godnie osadzić w areszcie i proszę nas skazać godnie, bo to, że ktoś coś zrobi...
Jesteście potrzebni, ja nie, nie wątpię w to wcale, jesteście potrzebni, ale działajcie zgodnie z prawem, okej?
Oczywiście, kto, ktoś, coś, że ktoś coś zrobi, to nie oznacza, że trzeba go traktować jak śmiecia.
ale też właśnie...
Każdy z nas ma swoją godność i my tej godności będziemy bronić, proszę pana.
Zgadza się, zgadza się i też mówię od razu panu, jakie...
No to jak się zgadza, jak kilka dni temu byłem, proszę pana, składać skargę, pan mnie, pan mnie kazał wygonić stąd.
Ale nie da pan mi nawet dokończyć wypowiedzi.
No mam film z tego, no.
Ja pana kazałem wygonić?
Nie, ten pan, który się tam schował, no. A pan komendant nie miał, nie miał, nie miał pan dla mnie czasu.
No więc, więc to można, więc to można wyjaśnić, ale też mówię panu, jaki, jaki jest tok postępowania, prawda?
Ale co wyjaśnić? Co tu wyjaśniać, no? Macie nas, macie nas w tyłkach za przeproszeniem i tyle, no. I próbujecie tą sprawę zamieść pod dywan. Niestety wam się to nie uda.
Nikt nie próbuje tutaj nic zamiatać pod dywan i ja też jestem za tym, że jeżeli są...
Nie uda się to, proszę pana. To dlaczego, dlaczego funkcjonariusze nie są zawieszeni?
Mówi pan... Momencik, proszę mi dać dokończyć.
Proszę.
Mówi pan o filmikach, że są filmiki. Można te filmiki opublikować, udostępnić, zanieść do prokuratury. Niech ta sprawa będzie jasna, bo na razie mamy tak.
Ale do Legionowa, do prokuratury, proszę państwa, do Legionowa.
Dlaczego do Legionowa?
Dlatego, bo Legionowo zrobi swoje.
Tylko, bo tam jest kolesiostwo.
Ale można to zanieść do prokuratury okręgowej, można to zanieść do, prokura- do prokuratury apelacyjnej.
Jak najbardziej, jeżeli będą jakieś dowody, to okręgowej na pewno.
Dobrze, panie rzeczniku, moje pytanie...
Tutaj akurat nie ma, nie ma
Społeczna albo...
Panie
nic do tego. Nie,
Ja tu...
rzeczniku, kurde.
można to zanieść do każdej dowolnej prokuratury w kraju.
Nie, tutaj, tu nikt o nas nie dba, mówię. Moja żona leży w domu, nieprzytomna, za chwilę i z niej narkomankę pewnie zrobicie, albo coś. Bo mówię, za chwilę u mojego...
Tylko w telefon tam jest, nasz wyrok jest
Jeżeli się okaże, że to nie było przyczyną, to wymyślicie mu choroby weneryczne. To był zdrowy chłopak, osiemnastoletni chłopak, metr dziewięćdziesiąt wzrostu prawie miał.
Dokładnie. Który był pogodnym chłopakiem.
Silny, tak. Za chwilę jestem przekonany, że zrobicie...
Nikt tego nie neguje. Nikt przecież tego nie neguje.
To dlaczego został w ten sposób potraktowany?
Proszę pana, to niech mi pan powie, dlaczego tutaj słyszałem, że mój syn był dealerem, na, dealerem narkotyków.
Ale od kogo pan to słyszał?
A no, Od,
Od pana redaktora.
Od którego policjanta konkretnie?
od pana, nie.
No właśnie.
A no to, to niech mi pan powie, skąd redaktorzy wiedzą, że, że skąd, skąd mogli się dowiedzieć.
No ale to jest pytanie do redaktora w tym momencie. Z całym szacunkiem to jest pytanie do redaktora, nie do nas.
Panie rzeczniku, panie rzeczniku, kulturalnie, spokojne.
Mój syn pracował, codziennie chodził do pracy, na pewno nie potrzebował.
Osoby, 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 osoby w stosunku do których podejmowali policjanci interwencji, te pozostałe, jak pan sobie zdaje sprawę, jedna z nich miała przy sobie narkotyki i ona ma za to zarzuty.
Nie, proszę pana.
No to, to, to mówmy, że to była ta osoba,
Natomiast, natomiast proszę, proszę,
Proszę pana,
a nie mówmy o mojej synu.
ale momencik, momencik, jedną rzecz, jedną rzecz.
marihuanę, bądźmy jasni, nie, nie dodawajmy, że to były narkotyki, marihuanę.
Marihuana.
Sam jestem jej użytkownikiem i
A może to była ta lecznicza, no.
Ale jedna
popieram ją w stu
Z Centrum
rzecz,
procentach. To
Zdrowia Dziecka, proszę pana.
ale jedna rzecz,
nie jest nasza wina, że nas
Może to była ta lecznicza.
jedna rzecz.
penalizują, proszę pana.
Proszę, proszę zobaczyć to, co pan też przed sobą przed chwilą powiedział, prawda?
Chcemy legalizacji. To nie jest nasza wina, nie zgadzamy się z tym prawem. Niestety żyjemy tu, na w kosmos nie polecimy.
Pojawiła się taka wypowiedź jakiegoś redaktora.
Chcemy legalnie palić, naprawdę.
Skąd?
Żądamy tego.
Bo żaden policjant tego nie powiedział, ponieważ ja udzielam informacji, ewentualnie koleżanka, która jest tutaj na miejscu, z, z jej ust i z moich na pewno to nie padło.
Nie jesteśmy ćpunami degeneratami. Degeneratami.
Mówi pan, że z jakiegoś redaktora. No dobrze, tylko dlaczego w tym momencie policja ma być temu winna?
No skądś to wychodzi,
Ale skądś?
Proszę pana, policja jest winna temu.
Właśnie, ale skądś? No bo cały, cały czas mówimy, że ktoś, ktoś
Panowie, zareagujcie tam, bo tam jakaś banda
Zareagujcie tam jest
powiedział,
bydlaków naprawdę robi
tak, my za to nie
to
jakieś...
odpowiadamy, nie podpisujemy się pod tym, co się tam dzieje, apelowaliśmy w sposób.
za chwilkę, za chwilę się spotkamy, za chwilę się, za chwilę się spotkamy i dokończymy tę rozmowę.
Panie rzeczniku, moje pytanie kulturalne i, i, i ostateczne do pana. Dlaczego policjanci, którzy interweniowali podczas śmierci yy, syna tutaj Rafała, nie zostali prewencyjnie zawieszeni?
Rafała? Są? Tak.
Jest postępowanie wyjaśniające, natomiast
Dlaczego? Nie interesuje mnie to.
Mamy polskie prawo.
rzeczywiście nie są, nie są zawieszeni.
Na czas postępowania mają być zawieszeni. My tego żądamy, domagamy się.
Tego żądamy, tego żądamy, tak.
I, i my tylko tego chcemy.
Tego żądamy.
Tylko tego chcemy.
Niech, niech zostaną odsunięci. Ja nie mówię, żeby ich wsadzać do więzienia.
Oczywiście, na czas, na czas, oczywiście, na czas.
Niech zostaną odsunięci. Niech nie sprzątają po sobie brudów.
Do tego, do tego będę musiał odnieść za chwilę, bo też muszę
Niech nie sprzątają po sobie brudów.
Pan komendant jest nam do tego potrzebny i pan komendant może to zrobić.
te informacje zebrać, natomiast jeden moment, dobrze?
Tylko i wyłącznie.
Jeżeli możemy, ja mogę Państwa o jedną rzecz poprosić, bo tak jak sami mówicie, warto zainteresować się tą sytuacją, która jest na zewnątrz.
Proszę. My się nie podpisujemy pod tymi burdami. Jesteśmy pokojowo tutaj.
Ja za chwilę do Państwa, ja za chwilę do Państwa
Tak, my, ja tu nie przyszedłem się tutaj.
Dobrze, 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 bardzo proszę.
wrócę, a zobaczę, jak to wygląda, jakie kroki będą tu podejmowane.
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Dobrze? Możemy się
Dobrze.